Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkim w czytaniu dla Strzelca. Yy, na miesiąc grudzień. Kochani, nie było mnie dawno i nie wiem, kiedy będę następny raz, bo mam teraz tyle na głowie, także proszę, nie zadawajcie pytań, bo sama nic nie wiem. <laughs> Talia dla Was, Strzelce drogie, The Halloween Tarot. Mm, trochę z opóźnieniem, prawda, Halloween za nami, ale talia niezwykle fajna, wygodna i, i bardzo, bardzo gdzieś mi się z Wami kojarzy też. Może to może zabawna. <laughs> Mm. Chciałabym Wam od razu życzyć udanego nowego roku, bo nie wiem, kiedy znów się usłyszymy. Chciałabym na pewno Wam życzyć udanego Sylwestra w ramach możliwości oraz cudownych świąt, jeżeli je obchodzicie. Dobra. Co tutaj dla Strzelca na grudzień? Mag, królowa kielichów i dziewiątka kielichów. Wygląda to niezwykle optymistycznie, ale już patrzymy. Nadrzędna sprawka, dwójka denarów. Co za wami? Trzy miecze. No to fajnie, że za wami. Co przed wami? Dwójka kielichów. Dobra, macie poczucie, że trzeba podjąć pewną decyzję, bo było jakieś rozczarowanko, albo jest nadal. Sytuacja nie wyglądała do końca tak, jak sobie ją wyobraziliście, że mogłaby wyglądać. I to Was zmusza do podjęcia kolejnych działań. I to jest bardzo pozytywne. Trochę się wahacie jeszcze, ale w którąś stronę to ruszy. Dwójka kielichów także mówi, podejmij decyzję, może kieruj się nawet serduchem, masz wokół osoby wspierające, ale to może być stricte decyzja dotycząca innych ludzi, partnerstwa szczególnie. Dobra, co jest przyczyną? Już patrzymy. Paź denarów. Sprawy związane z młodszymi ludźmi w waszym otoczeniu, sprawy pracy, sprawy mm, dowiadywania się, czyli też jakieś informacje, które do was mogły przyjść. Dopytam o to. Co wam staje na drodze? Dziewiątka buław. Mhm. Trzeba trochę powalczyć, trzeba trochę obronić swojej przestrzeni. Trzeba gdzieś tam zdemaskować wroga. Nie no, zazwyczaj my jesteśmy swoim największym wrogiem, ale... Ale dziewiątka buław zachęca do odwagi. To są sytuacje, w której ta odwaga będzie potrzebna. Co macie w głowie, o czym myślicie? Rycerz denarów. Znowu sprawy pracy. Jeżeli zaczęliście niedawno jakiś projekt, jakikolwiek, który gdzieś tam absorbuje waszą energię, no to on będzie wymagał cierpliwości, będzie wymagał działania. Mam wrażenie, że wy jesteście absolutnie tego świadomi. No ale jak wy się w tym macie, bo to taka nie wasza energia. Szóstka kielichów. Świetnie, bo to są relacje. Może niektórzy trochę tęsknią. Jeżeli były jakieś rozstania, może tak być. Niektórzy poszli w wir pracy. Natomiast w tej szóstce kielichów raczej to są takie drobne gesty przyjemne, to jest pomoc innym, szukanie równowagi w tych relacjach. Ja te karty widzę tutaj pozytywnie. Ja te karty widzę tutaj jako wybaczenie, mm, uśmiech wobec innych, drobne gesty, które gdzieś tam sprawiają, że czujemy się lepiej wobec innych i vice versa. Dobra, mm, otoczenie. To, czy, to, czy ono też tak pozytywnie? Tak, król kielichów. Fajnie, jeżeli macie tutaj wokół siebie jakąś osobę, to jest osoba niezwykle empatyczna, osoba bardzo delikatna, współczująca, wyrozumiała.
Cudowna osoba. Mam wrażenie, że jeżeli macie jakiś zawód miłosny za sobą, to teraz już może być tylko lepiej. Nadzieje bądź obawy. Trójka denarów, ale wy tutaj gdzieś z tyłu głowy macie to, co tutaj zaczęliście robić, nad czym pracować i tutaj jest duża nadzieja, że uda się to przepracować. Że uda się postawić tutaj jakąś trwałą konstrukcję, że będzie dobrze. No czy będzie? Ale jest czwórka kielichów, czyli jest takie trochę zniechęcenie w rezultacie. Zniechęcenie, trochę taki foch, no, siódemka denarów w tle. Teoretycznie dynie wyrosły, ale czy one spełnią wasze oczekiwania? Przeplatają się tutaj dwa tematy. To jest temat relacji i to jest temat, e, temat miłości, powiedziałabym nawet, ale też temat pracy. I o ile temat miłości, relacji wygląda bardzo pozytywnie, to tej pracy może trochę mniej, ale sprawdzimy. Bo jest takie zniechęcenie, no, w ostatecznym wyniku. Już sprawdzimy. Dwójka denarów u każdego będzie czymś innym. Siódemka denarów. Mhm. Decyzje w sprawach pracy, tego co robicie, tego co jest tutaj przyczyną waszych działań. Siódemka denarów, siódemka denarów. Sprawy idą albo za wolno, albo w złym kierunku i trochę macie potrzebę albo przyspieszyć niektóre rzeczy, albo obrać trochę inny kierunek, podjąć jakieś decyzje, nie stać w miejscu. Paź yy, denarów i tutaj też każdy coś innego, ale tu jest poszukiwanie równowagi, być może finansowej, w pracy, ile daję, tyle powinienem otrzymać, równowaga dawania i brania. Przedsięwzięcie, które w jakiś sposób ma popłacić. No i na razie nie popłaca tak, jakbyście chcieli trochę. Rycerz denarów i rycerz kielichów. Osoby spod znaku ziemi i wody mi się bardzo zaznaczają wokół was. W ogóle nie macie tu buław. Macie denary i macie wodę. To dobrze, bo jakby te dwie energie gdzieś tam rzeźbią i przeplatają się razem. Natomiast nie jest to ciągle wasza energetyka. Tutaj jest praca w zgodzie z sercem, praca w zgodzie z takimi czystymi intencjami. Dwójka kielichów. Ale jest ósemka mieczy. Mm, może być tak, że jeżeli macie podjąć jakieś decyzje, to nie dostrzegacie wszelkich aspektów tego, co mogłoby się wydarzyć poprzez wasze uprzedzenia w pewnych sprawach, ale zaraz to sprawdzimy. E, trójka kielichów, paź buław. Wy macie entuzjazm. Macie entuzjazm wobec osób naokoło was, jest entuzjazm wobec działania. Jest trochę mało dojrzała energia, czyli szybko może się wypalić, bo jeżeli wy, tu jest ten entuzjazm, to tu bardzo szybko może być słomiany zapał i znudzenie. Król kielichów i trójka buław. Jeżeli tu jest jakaś osoba, to jest osoba niezwykle, tak jak już powiedziałam, wrażliwa, wyrozumiała, współczująca, osoba, z którą warto planować przyszłość, zawiązać jakieś tam, nie wiem, umowy i tak dalej. Osoba, na której można polegać, osoba, która też może w jakiś sposób wskazać Wam kierunek, kiedy Wy nie dostrzegacie. E, Tego, co robić dalej. Trójka denarów. No tak, że sprawy ruszą z miejsca, że uda się przepracować to, co przepracować trzeba, że wszystko ma swój cel, uda się, koniec. To jest wasza nadzieja najprawdopodobniej, tylko że w rezultacie mamy czwórkę kielichów. Czyli już takie znużenie, niechęć, frustracja, foch i as kielichów. No. Hmm, pojawiają się niewygodne emocje, niekomfortowe. Wy jesteście bardzo pozytywni z natury i tutaj bardzo mocno widać wasze pozytywne nastawienie. I może być tak, że jeżeli jest małe przewinienie, to trochę się rozsypujecie i szybko się zniechęcacie. Bo nie wszystko jest w życiu takie piękne i kolorowe, czasem sama wiara nie wystarczy. Tak to trochę dla was widzę, ale już zobaczymy. I szczególnie ta ósemka mieczy to mogą być uprzedzenia, tylko że w tym wypadku mam wrażenie, że to są uprzedzenia, wszystko będzie dobrze, bo musi być dobrze, ja mam takie pozytywne nastawienie i tak dalej. Natomiast no, nie musi być tak wszystko dobrze. Nie mówię, że pójdzie źle, ale później pojawia nam się, może jeszcze zapytam o tą trójkę mieczy. No, tu jest albo rozczarowanie w związku z rodziną, z relacjami, pracą, pieniędzmi, domem, coś takiego. Dziewiątka buław. Tak, i tutaj trzeba trochę zawalczyć o tę sytuację, o te relacje, o ten dom, o tę pracę i tak dalej. Więc jest małe niepowodzenie i trochę się zniechęcacie, bo, bo macie takie poczucie, że wszystko w życiu musi być kolorowo, no ale nie musi, no i tak jest po prostu. <clears throat> Natomiast to, to nie jest jakby zła energia, to jest do przepracowania. Spokojnie, jaka rada dla Was? Siódemka kielichów, okej. Jeżeli Wy macie jakiś ten cel, sprecyzujcie go sobie dokładnie, co chcecie osiągnąć, bo jest tutaj trochę chaotycznie, Wy jesteście pozytywni i jedyne co wiecie to, że chcecie to osiągnąć, ale co to jest? Sprecyzujcie sobie to marzenie, ten cel będzie łatwiej go osiągnąć. Będzie łatwiej wiadomo co robić, jakoś tak na horyzoncie pokażą się możliwości. Ta karta również może mówić, żeby y, trochę realniej starać się spojrzeć na rzeczy, bo jest idealistyczne podejście do pracy. Czy do tego, co tutaj robicie. Okej. Jaka rada od y, aniołów? Karta dziecka mi się tutaj pojawia i rzeczywiście mam wrażenie, że tu chodzi o wasze wewnętrzne dziecko, bo paź buław. Od razu o tym pomyślałam. Mamy kartę szóstki kielichów, paź buław, to są karty albo dzieci często, albo nasze wewnętrzne dziecko i to, co z dzieciństwa za sobą ciągniemy. To, co tutaj jest napisane, nie, wszyscy, nie ze wszystkimi to będzie rezonować. Bardzo kochasz dzieci, one odwzajemniają twoją miłość. Wszystkie dzieci, nie wyłączając twojego wewnętrznego dziecka, czyli jednak. Potrzebują miłości, uczuć i uwagi. Możemy oczywiście, przepraszam, możemy oczyścić i otworzyć twoje serce, a także zachęcić cię do poświęcenia więcej czasu i energii dzieciom, które cię potrzebują. Natomiast ja spojrzę do książeczki, co tutaj na temat tej karty jeszcze.
Jest napisane, bo mam wrażenie, że to jest dużo głębsze, to jest taka radość dziecięca z waszej strony wychodząca. Ta karta oznacza, że twoje pytanie ma w pewnym stopniu związek z jakimś dzieckiem. Może chodzić o twoje własne dziecko lub pragnienie posiadania go, o młodego członka rodziny lub twoją obecną bądź przyszłą pracę związaną z niesieniem pomocy dzieciom. Może tak być. Mamy kartę partnerstwa, mamy kartę płodności. Może tak być. Czy ostatnio twoje myśli zaprzątają dzieci? Jeśli tak, to karta ta dowodzi, że to, nad czym się zastanawiałeś, jest uzasadnione. Może chodzić tu o spędzanie więcej czasu z dziećmi albo o rozglądanie się za związaną z nimi pracą. Twój cel życiowy związany jest z dziećmi. Bądź jak dziecko. Zwracaj uwagę na swoje wewnętrzne dziecko. Niebiańskie dziecię mówi kocham cię. W twoim życiu może pojawić się ciąża lub adopcja. Mm, trochę tak to tu wygląda, że może tak być rzeczywiście. Ja tak staram się aż nie wchodzić w szczegóły, ale może dla niektórych właśnie to przemówi. Natomiast ja myślę, że tu chodzi o wewnętrzne dziecko. Wy macie takie fajne, radosne nastawienie do wszystkiego i trochę jest zderzenie, prawda? Z tym rozczarowaniem, a mimo wszystko nie tracicie pozytywnego nastawienia. Natomiast no, radą jest, żeby starać się bardziej realnie spojrzeć na sytuację, ale nie zniechęcać się. Ten cel jest do zrealizowania, tylko trochę trzeba ukierunkować swoje działania konkretnie. Pozdrawiam serdecznie.